Anegdoty i dowcipy o Stalinie to temat, który przez długie lata był nie tylko formą oporu wobec reżimu, ale także sposobem na radzenie sobie z jego brutalnością i terrorami. W czasach stalinowskich opowiadanie dowcipów na temat władzy, w tym samego Józefa Stalina, było niebezpieczne i często traktowane jako akt sprzeciwu, który mógł prowadzić do represji. Niemniej jednak takie anegdoty i dowcipy były powszechnie przekazywane wśród ludzi, ponieważ stanowiły formę swoistego podziemnego oporu, a także próbę rozładowania napięcia i lęku. W dowcipach o Stalinie często wykorzystywano elementy absurdalne i przesadne, co miało na celu ukazanie jego despotyzmu i paranoi. Wiele z tych żartów zawierało elementy czarnego humoru i groteski, które w kontekście terroru stalinowskiego miały na celu obnażanie systemu władzy, jej absurdów i brutalności. Przedstawiam kilka przykładów dowcipów i anegdot o Stalinie z czasów, kiedy był u władzy. Berja raz zapytał Stalina: Towarzyszu Stalin, nie martwisz się, że ktoś może cię zdradzić? Stalin uśmiechnął się ponuro i odpowiedział: Ławrientij, nikt mnie nie zdradzi, ponieważ wszyscy wokół wiedzą, co się dzieje ze zdrajcami. Pewnego razu mężczyzna stanął przed Stalinem i zapytał: Towarzyszu Stalin, czy chcesz, żebyśmy znaleźli wroga ludu? Stalin odpowiedział: Wroga ludu? Nie muszę go szukać, on już stoi przede mną. Pewien dziennikarz zapytał Stalina: Co sądzisz o demokracji? Stalin odpowiedział: Demokracja to system, w którym ludzie wybierają swoich przywódców, ale tutaj, w ZSRR, ja jestem jedynym głosem, który się liczy. Berja zapytał Stalina: Towarzyszu Stalin, czy powinniśmy martwić się o sytuację międzynarodową? Stalin odpowiedział: Ławrientij, nie martwię się o świat. Martwię się o to, jak długo będę w stanie utrzymać nad nim kontrolę. Pewnego razu zapytano Stalina, co uważa za największe zagrożenie dla ZSRR. Odpowiedział: największym zagrożeniem jest to, że ludzie zaczną myśleć samodzielnie. Stalina raz zapytano, jak możemy upewnić się, że ludzie nie będą sprzeciwiać się rządowi? Odpowiedział: to proste. Upewnij się, że nikt nie wie, co robi rząd. I upewnij się, że boją się zapytać.
Berja powiedział Stalinowi: Towarzyszu Stalin, usunąłem wszystkich potencjalnych rywali. Stalin odpowiedział: Ławrientij, usunąłeś wielu, ale pamiętaj, prawdziwy rywal to ten, kto potrafi sprawić, by ludzie wierzyli, że mają wybór. Podczas planowania bitwy o Berlin Stalin powiedział do Żukowa: Towarzyszu Żukow, to bitwa, której nie możemy przegrać. Niemcy muszą zostać zniszczeni raz na zawsze. Żukow odpowiedział: Towarzyszu Stalin, zniszczę ich, ale pamiętaj, że koszt zwycięstwa będzie wysoki. Pewien mężczyzna zapytał Stalina: Jaki jest sekret twojego sukcesu? Stalin pomyślał przez chwilę i odpowiedział: To proste. Nigdy nie proszę o pozwolenie, by coś zrobić. Po prostu to robię. A jeśli się uda, to moja idea. Jeśli zawiedzie, to wina kogoś innego. Pewnego dnia Stalin zapytał Berię: Ławrientij, wiesz, dlaczego ci ufam? Berja, chcąc przypodobać się, odpowiedział: Ponieważ jestem lojalny, towarzyszu Stalin. Stalin pokręcił głową i powiedział: Nie, ufam ci, ponieważ wiesz, co się dzieje z ludźmi, którzy przestają być użyteczni. Stalin raz zapytał grupę pisarzy: co jest najważniejsze w literaturze? Jeden z nich odpowiedział: Wolność słowa, towarzyszu Stalin. Stalin uśmiechnął się i powiedział: Nie. Najważniejsze w literaturze jest to, by pisarze pisali dokładnie to, co ja chcę, żeby pisali. Stalin raz zapytał swoich ministrów, co jest najbardziej niebezpieczną rzeczą dla przywódcy. Jeden z ministrów odpowiedział: Przewrót, towarzyszu Stalin. Stalin uśmiechnął się i powiedział: Nie. Najbardziej niebezpieczną rzeczą jest to, że ktoś może mieć lepszy pomysł niż mój. Mężczyzna został aresztowany za krytykowanie Stalina. Kiedy stanął przed sądem, powiedział: Nie jestem winny, po prostu powtarzałem to, co mówili inni. Sędzia odpowiedział: A dlaczego to wy tylko tu jesteście? Mężczyzna został przyprowadzony do Stalina na przesłuchanie. Zapytano go: Wiesz, dlaczego tu jesteś? Mężczyzna odpowiedział: Nie, towarzyszu Stalin, nie wiem. Stalin spojrzał na niego i powiedział: Jesteś tu, bo znasz odpowiedź na pytanie, które właśnie zadałeś.
Po zwycięstwie w bitwie pod Kurskiem Stalin spojrzał na Żukowa i powiedział: Towarzyszu Żukow, dobrze się spisałeś, ale pamiętaj, że nawet najwybitniejsi generałowie mają swoje granice. Żukow odpowiedział: Towarzyszu Stalin, znam swoje granice, ale nie sądzę, by Niemcy już je odkryli. Pewnego dnia Stalin zapytał Berię: Ławrientij, wiesz, dlaczego cię trzymam? Berja odpowiedział: Ponieważ jestem ci lojalny, towarzyszu Stalin. Stalin uśmiechnął się ponuro i powiedział: Nie, Ławrientij, trzymam cię, bo wiesz, jak eliminować lojalność. Mężczyzna został wezwany do biura Stalina. Stalin zapytał go: Dlaczego chcesz obalić rząd? Mężczyzna odpowiedział nerwowo: Towarzyszu Stalin, ja nie chcę obalić rządu. Stalin spojrzał na niego zimno i powiedział: Dobrze, bo gdybyś powiedział, że chcesz, już bym się upewnił, że nie będziesz mógł tego powiedzieć nigdy więcej. Po aresztowaniu Berii Stalinowi powiedziano, że Berja planował przejąć władzę w kraju. Stalin pomyślał przez chwilę, a potem odpowiedział: Jak mógł cokolwiek zaplanować, skoro nie potrafił nawet utrzymać własnej pozycji? Pewien pisarz zapytał Stalina, co sądzi o krytyce. Stalin odpowiedział: Krytyka jest w porządku, pod warunkiem, że nie jest skierowana przeciwko mnie. Pewna osoba zapytała Stalina: Towarzyszu Stalin, dlaczego zawsze nosisz czapkę? Stalin odpowiedział: Bo bez niej wyglądałbym za bardzo jak Lenin. Po usłyszeniu komplementu na temat swojego przywództwa Stalin odpowiedział: Nie potrzebuję pochwał, potrzebuję wyników. Ludzie albo będą żyć w strachu, albo wcale nie będą żyć. Stalin kiedyś powiedział: Śmierć to rozwiązanie wszystkich problemów. Nie ma człowieka, nie ma problemu. Stalin kiedyś powiedział: Jedna śmierć to tragedia. Miliony śmierci to statystyka. Stalin szedł przez zatłoczoną ulicę, kiedy mężczyzna nagle krzyknął: Niech żyje Stalin! Stalin odwrócił się do niego i zapytał: Jak masz na imię, towarzyszu? Mężczyzna odpowiedział: Jestem Iwan Pietrow. Stalin uśmiechnął się i powiedział: Ach tak, ty też będziesz długo żył.
Pewnego dnia Berja wszedł do gabinetu Stalina i powiedział: Towarzyszu Stalin, wyeliminowałem wszystkich wrogów państwa, a ludzie teraz kochają cię jeszcze bardziej. Stalin spojrzał na niego i odpowiedział: Ławrientij, wyeliminowałeś tak wielu ludzi, że wkrótce nie będzie nikogo, kto by mnie kochał. Mężczyzna szedł ulicami Moskwy, kiedy zobaczył grupę ludzi stojących w kolejce po chleb. Zapytał jednego z nich: dlaczego ta kolejka jest taka długa? Osoba odpowiedziała: bo czekamy na chleb, oczywiście. Mężczyzna skinął głową i powiedział: ale widzę tam ciężarówkę z chlebem. Osoba westchnęła i powiedziała: to nie ta ciężarówka, na którą czekamy. To ciężarówka z propagandą. Stalinowi opowiedziano kiedyś o mężczyźnie, który zmarł w szpitalu z powodu braku odpowiedniego leczenia. Stalin zapytał, ilu było lekarzy? Mężczyzna odpowiedział: dwóch, towarzyszu Stalin. Stalin uśmiechnął się i powiedział: to dobrze, ale dlaczego on umarł? Mężczyzna odpowiedział: ponieważ żaden z lekarzy nie mógł się zgodzić co do diagnozy. Stalin zatrzymał się na chwilę, a potem powiedział: więc problemem nie byli lekarze, ale diagnoza. Stalin kiedyś zorganizował spotkanie publiczne, na którym zapytał, czy ktoś ma problem z rządem? Mężczyzna wstał i powiedział: tak, mam problem. Stalin natychmiast zapytał: naprawdę? Jaki masz problem? Mężczyzna odpowiedział: już nie mam problemu. Pewien mężczyzna został zapytany przez zagranicznego dyplomatę, jak to jest żyć pod rządami Stalina. Mężczyzna odpowiedział: to bardzo proste. Trzeba powiedzieć właściwą rzecz we właściwym czasie. Jeśli powiesz to za wcześnie, zostaniesz oskarżony o kontrrewolucję. Jeśli powiesz to za późno, zostaniesz oskarżony o szpiegostwo. Podczas spotkania Stalin zapytał swoich ministrów, ile osób zginęło w zeszłym roku. Jeden z nich odpowiedział: 1 milion, towarzyszu Stalin. Stalin spojrzał na niego przez chwilę i powiedział: to za mało. Postarajcie się bardziej w przyszłym roku. Jest to pierwsza część anegdot i dowcipów z czasów stalinowskich w ZSRR. W kolejnych audycjach będę przedstawiał, w jaki sposób bolszewicy ze Stalinem na czele terroryzowali społeczeństwo, tak by nie miało odwagi im się przeciwstawić. Już teraz zapraszam na kolejne audycje. Mam nadzieję, iż najnowsza audycja Wam się spodobała. Jeśli tak, to zapraszam do subskrybowania kanału, wstawienia komentarza i oczywiście do polubienia. Pozdrawiam. Witold Rychter.